Młody jęczmień w proszku. Jak stosować? Często pytacie nas, jak stosować młody jęczmień w proszku. To świetne pytanie. Młody jęczmień w proszku to fantastyczna opcja dla osób, które chcą czerpać korzyści z tego superfood, ale nie mają czasu na przygotowanie świeżych soków. Zwykle zaleca się rozpoczęcie od jednej łyżeczki proszku dziennie. Możecie to robić rano, 20 minut przed śniadaniem, aby dodać dodatkowego zastrzyku energii na początek dnia. Ten proszek można dodać do wody, soku, smoothie, napoju roślinnego lub nawet jogurtu. Co ważne, młody jęczmień należy spożywać na około 20-30 minut przed posiłkiem, aby maksymalnie wykorzystać jego właściwości odżywcze. Po kilku dniach, gdy wasz organizm się przyzwyczai, możecie zwiększać dawkę do 2 łyżeczek dziennie i więcej, zależnie od waszej masy ciała oraz reakcji organizmu na zwiększaną dawkę. Pamiętajcie, że każdy organizm jest inny, więc zawsze słuchajcie swojego ciała i dostosowujcie dawkę do swoich indywidualnych potrzeb. I oczywiście, jak zawsze, przypominamy, kluczem do korzyści zdrowotnych jest regularność.